Świętochłowice.
Florian.
Florian nie jest święty.
No to wszyscy.
W Kościele katolickim mają dużo świętych, narobili. Wszystkich świętych, wszystko święte, a tylko Chrystus jest święty.
Przybity do krzyża u nich. A tylko jest święty w naszym sercu i w umyśle.
No, u nich tak. Tak. I mamy od Niego się uczyć, naśladować prawdziwy wzór. Chrystus, Król.
Dobra. Skrzynię.
Przekażemy. Iskra z Polski wychodzi,
Czekaj, na
działa i rozpali świat. No, Iskra z Polski. Gdzieś mamy karteczki jeszcze. Woda święcona.
Z krzyżykiem.
Wszystko święte. I co? Mi dasz, przekażesz? Przekażesz mi?
Wejdzie to?
Nie musisz złożyć. No, cała kartka nie wejdzie. Golgota to jest. Żeby właśnie czas.
Dobra, to jest może.
Czas sądów. Golgota, wybieramy dobre łotry i złe łotry. Po prawicy, po lewicy. Tam położysz słowo? Aha, tam nie położę, bo jest tasiemka. No to mi tu można. Nie można. Jest blokada, nie można wejść i tam złożyć na ołtarzu. Prawo Boże. No, w masce siedzi siostra. Wzięła słowo pisane.
No, niech prawda zaświeci, zapali Świętochłowice, prawda Chrystusa. I nawracajcie się i wierzcie w Chrystusa, w Ewangelię. Niech iskra zapłonie w sercach, iskra miłości, radości, sprawiedliwości. I uczmy się od naszego nauczyciela tej prawdziwej miłości, która jest zapisana w Biblii, Słowie Bożym. Prawdziwa miłość.
I prawdziwe wybory to wybrać Emanuel, Ojciec Nieba, Chrystus Król przychodzi. Wybieramy Jego, Jemu można zaufać 100%, a człowiekowi nie 100% nigdy, bo wszyscy jesteśmy grzeszni. Rzymian 5:12, Rzymian 5:19, Chrystus zniszczył śmierć jako baranek, objawienie 14 od 1 do 5 czeka na Jemu posłusznych i naśladujących w Jego miłości i prawdzie. Błogosławimy.
Błogosławimy.